Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili między sobą: pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też pospiesznie i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Oto słowo Pańskie. Ta dzisiejsza Ewangelia sugeruje nam w sposób wyraźny, że jeśli chcemy poznać Słowo, które stało się ciałem, musimy zacząć od Maryi. Bo w odróżnieniu od pasterzy, którym pewne rzeczy dotyczące jej syna zostały objawione, ona nie pozostała tylko na etapie wdzięczności i przeżywania silnych emocji, którymi dzieliła się z innymi, tylko, jak mówi ewangelista Łukasz, zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. My rzadko myślimy o Maryi w ten sposób, ponieważ nam się wydaje, że to, co Łukasz o niej mówi, że zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu, było jakieś takie bardzo prywatne, otoczone ciszą. Niektórzy powiedzieli sobie takie bardzo kobiece, więc sentymentalne. Tak Maryja po prostu, jak dobra matka, chciała w swojej pamięci zachować wszystkie najlepsze momenty życia swojego syna i życia ze swoim synem. Prawie można byłoby nagrać o niej jakiś film po to, żeby się trochę powzruszać. Natomiast jeśli rzeczywiście popatrzylibyśmy na to, jak Łukasz opisuje to, co znaczy, że Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu, czyli co ten czasownik, czy te czasowniki znaczą w Grece, to od razu by się nam zmieniło myślenie o Maryi.
Bo my tak bardzo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że ona coś sobie tam pod sercem nosiła, że w litanii loretańskiej w ogóle nie myślimy o niej i nie ma tam takiego tytułu jak pierwsza teolożka słowa. Mówimy o Maryi, stolicy mądrości, przybytku Ducha Świętego, ale w Kościele od 2000 lat nikt formalnie nie nadał jej tytułu pierwszej teolożki. A przecież właśnie to, że zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu, właśnie taką ją czyni. Bo Maryja, kiedy Łukasz nam w dwóch zdaniach streszcza jej postawę, to chce nam powiedzieć, że ona, myśląc o tym, w czym brała udział i co ją dotyczyło, a co ją równocześnie przerastało, nie tylko poświęcała temu czas, ale że często to jej rozważanie i noszenie tych wszystkich spraw w swoim sercu było niekonkluzywne, bo nie potrafiła dokładnie powiedzieć, co to znaczy, tylko się nie poddawała. Że cały ten proces, który, jak Łukasz ją charakteryzuje, dotyczył całego jej życia, miał miejsce w jej sercu i głowie. Więc, że ona próbowała odnieść to, co dotyczyło jej syna, a przez jej syna także ją, próbując zobaczyć, jak Bóg wpływa na jej emocje, na jej poruszenia i dlatego wszystkie te sprawy zatrzymywała w swoim sercu, ale rozważała je w taki sposób, żeby zrozumieć ich sens. Dlatego to się działo i w sercu, i w jej umyśle. I że to były kwestie, które dzisiejszym językiem, powiedzielibyśmy, dotyczyły spraw trudnych, bo dotyczyły tajemnic wiary. Ona to wszystko nosiła w swoim sercu i w głowie. To nie było tak, że to na nią spływało jak jakieś objawione światło. Ona się nad tym, mówiąc najprościej, zastanawiała i szukała odpowiedzi, jaki to ma sens. Dlatego, czy jest, czy nie jest w litanii loretańskiej określona, a nie jest jako pierwsza teolożka, taki tytuł jej przysługuje.
W Kościele próbowano i do dzisiaj się to tak argumentuje, że formalnie Maryja nie ma tego tytułu, ponieważ w Piśmie Świętym nie ma żadnej księgi jej autorstwa, a nawet nie ma jakichś większych przemów ją dotyczących, chociaż Magnifikat, abstrahując od tego, czy ona te wszystkie słowa tak wypowiedziała, jak my je mamy zapisane, co jest mało prawdopodobne, ale mimo wszystko jest najdłuższym przemówieniem, które nie pochodzi od Jezusa. Ale tak czy inaczej, to ma wielkie znaczenie, ponieważ Maryja miała umysł otwarty, pytający i kwestionujący i dzięki temu jej wiara się pogłębiała. I to nie było takie proste, ponieważ do dzisiaj na przykład w pewnych kręgach chrześcijan, którzy czytają Pismo Święte i starają się nim żyć, jest takie wyobrażenie, że Maryja jest tak odmalowana w Piśmie Świętym, że można by ją nazwać niewierząca, ponieważ bez przerwy próbuje Jezusa ich zdaniem przeciągnąć na swoją stronę, a nie daje się mu przeciągnąć na jego stronę. I dlatego ich zdaniem ewangeliści mieli z tym taki problem, że o niej jest tak mało w Piśmie Świętym, chociaż nie ma o żadnej kobiecie więcej w Piśmie Świętym Nowego Testamentu niż o Maryi. Ale że to był wyraźny kontrast między nią a jej synem, że ona musiała właśnie uczyć się od niego, co to znaczy, kim on jest. Że to nie wystarczyło, żeby powiedziała, to jest mój syn i sprawa jest prosta. Że jeśli tak podchodziła do Jezusa, to najczęściej była w błędzie. Ale tak czy inaczej, to tylko świadczy na korzyść Maryi, że właśnie te słowa, że zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu, upodabniają ją do nas, a nie od nas oddzielają. Ponieważ to wszystko, co ona nosiła w swojej pamięci i rozważała w swoim umyśle, dotyczyło tajemnic jej syna. To nie chodziło o to, żeby pamiętać najważniejsze daty w kalendarzu z jego życia, czy z ich życia. Chodziło o to, żeby być otwartym na to, że to do niczego nie pasuje, a równocześnie nie pojawia się znikąd. Jest wypełnieniem tych wszystkich proroctw, nadziei i oczekiwań, których ona sama była dziedziczką. I jest to dla nas dzisiaj ważne, żebyśmy to Boże Narodzenie, to święto, które przecież po raz kolejny albo nawet częściej niż kolejny raz w swoim życiu obchodzimy, żeby to się nie sprowadziło do zwykłego sentymentalizmu. Że Słowo Boże dzisiaj nam mówi, że Maryja zrodziła Słowo w sposób fizyczny, ale każdy z nas jest wezwany do tego, żeby je zrodzić w swoim życiu. I na tym polega wspominanie Jego narodzenia z perspektywy 2000 lat i kolejnych lat upływających od tamtego wydarzenia. Że to po prostu nie polega na tym, żeby nie zapomnieć, że takie wydarzenie kiedyś w historii ludzkości miało miejsce, tylko że my także, jak ona, musimy zachowywać wszystkie te sprawy i rozważać je w swoim sercu. Że taki jest sens dla nas obchodzenia Bożego Narodzenia, żeby Jego odnosić do swojego życia. I tak jak Maryja, nie tylko o Nim nie zapomnieć, ale żeby ta pamięć kształtowała naszą codzienność. Papież Benedykt XVI w swojej encyklice Verbum Domini powiedział coś, co jest bardzo mocnym przypomnieniem tego jednego zdania, że ona zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Bo on powiedział coś, co powinno powalić nas z nóg, że kto przyjmuje Słowo Boże tak jak Maryja, jest w stanie rodzić syna, a ten syn nie różni się od syna zrodzonego przez Maryję. Co to znaczy? Że każdy z nas, jeśli jest jego uczniem, przyjmuje ziarno słowa w gruncie rzeczy tak samo, jak uczyniła to jego matka. Czy my w ogóle sobie zdajemy sprawę, że to nas w tak głębokim stopniu dotyczy? Że jeśli każdy z nas jest jego uczniem, to w ten sposób dzieli tożsamość z Maryją jako matką Słowa, które stało się ciałem. I papież mówi, używając pewnej analogii, że to się dzieje w naszym życiu w taki sposób, że jak Maryja przyjęła Słowo tak, że urodziła je na świat, W tym samym sposobem każdy z nas jako uczeń tego słowa przyjmuje słowo, aż rodzi je dla świata. Maryja zrodziła je fizycznie, my rodzimy je duchowo. Ale żeby to miało miejsce, musi być spełniony ten podstawowy warunek, że każdy z nas zachowuje wszystkie te sprawy i rozważa je w swoim sercu. Nie, że się nauczy czegoś na pamięć, tylko pozwoli, żeby to słowo, które stało się ciałem, tak jak ją, tak i każdego z nas fundamentalnie i głęboko dotykało. I podstawowa rzecz, ile my czasu w ciągu roku poświęcamy temu słowu. Pytanie oczywiście otwarte, bo to nie będę tutaj zbierał odpowiedzi. Ale jeśli dzisiaj my sobie będziemy życzyli różnych rzeczy, albo zaczęliśmy sobie życzyć je od wczoraj, od Wigilii tego dzisiejszego święta, to nie ma ważniejszych życzeń niż to, aby każdy z nas zachowywał wszystkie te sprawy i rozważał je w swoim sercu. W przeciwnym wypadku my po prostu trywializujemy te tajemnice, tak jak i te święto. Ono się po prostu staje wydarzeniem kulturowym, miłym i niech tak będzie, ale nie mającym wiele wspólnego z tą tajemnicą. Więc przy okazji życzenia sobie zdrowia, choć to nam przychodzi chyba łatwiej w Sylwestra, dzisiaj powinniśmy sobie życzyć tego, aby każdy z nas zachowywał wszystkie te sprawy i rozważał je w swoim sercu, a wtedy zrodzi to słowo dla świata i będzie to to samo słowo, które zostało zrodzone przez nią. Taka jest nasza godność, o której albo zapominamy, albo nie mamy zielonego pojęcia. A teraz wspólnie wyznajemy naszą